Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Toksyczne nawyki finansowe. Narcyz często zaszkodzi własnym finansom, własnej sytuacji. Często zaszkodzi również pozycji osób, które go otaczają. Doprowadzi do ich upadku, do obniżenia pozycji, statusu, stanowiska w pracy. Doprowadzi do obniżenia pensji, pozbawienia premii czy zwolnienia, w tym także dyscyplinarnego. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest chorobliwie zazdrosny. Jeśli jesteś na wyższym stanowisku, to uważa, że ono należy się jemu. Uważa, że ty na nie nie zasługujesz. To nieważne, że masz dłuższy staż pracy. To nieważne, że masz większe doświadczenie czy wykształcenie. Narcyz czuje się uprawniony do twojego stanowiska. Nie obchodzi się dobrze z pieniędzmi. Tak szybko jak je zdobywa, tak szybko może je tracić, a nawet jeszcze szybciej. Narcyz niewłaściwie korzysta z pieniędzy. Używa ich w zły sposób. Używa ich w złym celu. Używa ich także do bombardowania miłością. Sposób, w jaki narcyz wykorzystuje pieniądze, często prowadzi do tragicznych konsekwencji, lecz jeśli jesteś tego świadomy, to jesteś w stanie temu zapobiec. Jakie są toksyczne nawyki finansowe narcyza? Przede wszystkim będzie trzymał w tajemnicy, w sekrecie stan swojego konta, swoich zarobków, pensji, premii. Nie będzie transparentny. Nie będzie chciał, żebyś wiedział, ile ma i na co wydaje. Natomiast od ciebie może wręcz żądać zdjęć z marketów, Zdjęć paragonów, żebyś udowodnił, gdzie i kiedy byłeś, co kupiłeś, za ile. Będzie cię krytykował. Będzie krytykował, co kupujesz. Usłyszysz, że za dużo wydajesz. Narcyz stosuje podwójne standardy. Jemu będzie wolno robić to, czego tobie nie wolno. Będzie chciał wiedzieć dokładnie, ile zarabiasz, ile masz oszczędności, zarówno tych na koncie czy w skarpecie. Będzie chciał znać wartość twoich nieruchomości, jak i ruchomości. Narcyza bardziej interesuje to, ile jest wart twój samochód. Bardziej interesuje go, z którego jest roku, niż to, jakim samochodem jeździsz. Narcyz nigdy nie powie ci dokładnie, ile ma pieniędzy lub ile zarabia. Zawsze będzie coś kręcić. Raz ukryje premię, raz dodatek. Bardzo często też będzie mieć wiele dni niewykorzystanego urlopu. Dzieje się tak, ponieważ chce uchodzić za pracownika roku. Narcyz będzie ukrywać przed tobą swoje zarobki. Dzieje się tak, ponieważ jest bardzo kontrolujący. Stara się uzyskać władzę, przewagę. Będzie wydawać twoje pieniądze. Będzie oszczędzać swoje pieniądze za twoimi plecami. Narcyz będzie się zachowywać tak, jakby nie miał pieniędzy. Może też wręcz szastać nimi na pokaz przed wszystkimi. Ale tobie będzie żałował. Być może jego karta nie działa. Właśnie zapomniał portfela. Zostawił w samochodzie. Odda ci później. Zapłaci następnym razem. Problem w tym, że następnym razem sytuacja się powtarza. Albo zrobi drobne zakupy, a ty wydałeś pięć razy tyle. I to jest ten następny raz w wydaniu narcyza. Nigdy nie jest porówno. Nigdy nie będzie porówno.
Narcyz będzie używał pieniędzy, które zaoszczędził, będzie je wydawał na siebie i swoje zainteresowania, na swoje hobby, najnowsze, najlepsze, najdroższe, najbardziej trendy, przykuwające wzrok, uwagę, atencję. Narcyz będzie wykorzystywał pieniądze, by kontrolować innych ludzi, by nimi manipulować. Może wręcz starać się ciebie przekupić, byś z nim był, zwłaszcza na początku. Może wręcz starać się ciebie kupić, zwabić poprzez pieniądze. Możesz myśleć, że jest taki odpowiedzialny, stabilny, wyjątkowy, ponieważ ma dobry gust, dobrze zarabia. Ma wszystko z wyższej półki, czasem nawet najwyższej. Problemem jest jednak to, że pozory mylą. Narcyz może wydać wszystkie twoje pieniądze. Mogą znikać ci z portfela czy konta. Wyda twoje pieniądze na drogie, ekskluzywne rzeczy, ubrania czy perfumy, biżuterię, zegarki, buty. Wyda twoje pieniądze tak, jakby on je zarobił. Będzie je wydawać tak, jakby na nie ciężko pracował. Problemem może być jednak to, że narcyz może też nie pracować od dawna albo mieć problemy z utrzymaniem zatrudnienia. Może też mówić, że poszukuje pracy od, no właśnie, ilu lat. Narcyz może mieć lub nabyć rys, cechy socjopatyczne. Czasem jest to hybryda zaburzeń osobowości, znana pod terminem narcystyczny socjopata. Problemów może wtedy mnożyć się wiele więcej. Długi, kradzieże, alimenty, wyroki, odsiadka, recydywa. Narcyz będzie wydawać twoje pieniądze, podczas gdy ty będziesz mieć problemy, by opłacić rachunki czy zadbać o dzieci. Narcyz będzie kłamał, na co wydaje pieniądze. Może wręcz popaść w zakupoholizm.
Może kupować kompulsywnie. Narcyz skupi się na tym, na co ty wydajesz pieniądze. Odwróci uwagę. Odwróci rolę. Usłyszysz, że za dużo wydajesz. Złe produkty kupujesz. Za dużo masz w koszyku. Skrytykuje to, co bierzesz z półki. Narcyz będzie krytykować cię pod każdym względem. Nawet w sytuacji, gdy to ty zarabiasz pieniądze, gdy to ty jesteś tym, który zarabia. Stara się ukryć fakt, że jest wyjątkowo impulsywny, jeśli chodzi o pieniądze. Bezmyślnie je wydaje. Nieraz dostanie wypłatę i wyda wszystko pierwszego czy drugiego dnia, nie myśląc o reszcie miesiąca. Przez resztę miesiąca będziesz mu pożyczać, będziesz go utrzymywać. Narcyzowi będziesz pożyczać na wieczne nieoddanie. Prędzej czy później zacznie wychodzić na jaw, że narcyz bezmyślnie postępuje, jeśli chodzi o finanse. Zacznie to wychodzić na jaw wtedy, kiedy ty zaczniesz mieć jakieś problemy finansowe. Wtedy okaże się, że nie możesz na niego liczyć. Narcyz ma silne poczucie uprawnienia do wszystkiego. Wszystko mu się należy. Jego postawa jest roszczeniowa i nie uważa, że musi na coś zapracować czy zasłużyć. Narcyz wierzy, że jest wyjątkowy, uprzywilejowany. Uważa, że zasługuje na specjalne traktowanie. W umyśle narcyza panuje przekonanie, przeświadczenie, że nic nie powinno go powstrzymywać przed uzyskaniem tego, co chce. Nawet gdybyś miał zaciągać na niego chwilówki, pożyczki, kredyty, nawet gdybyś miał zbankrutować, popaść w poważne problemy finansowe, to nie obchodzi narcyza. Nie ma to dla niego znaczenia. Nie obchodzi go, co się z tobą stanie. Nie obchodzi go, jaki to będzie miało wpływ na ciebie. Narcyz będzie tobą manipulował tak, aby dostawać to, co chce. Niezależnie od tego, ile na tym stracisz. Narcyz prowadzi rywalizację. Nieustannie porównuje się z innymi ludźmi. Porównuje wartość tego, czym jeżdżą, tego, co mają na sobie, tego, co mają w koszyku. Porównuje wizytówki i karty kredytowe, portfele, zegarki, biżuterię, perfumy. Porównuje swój wizerunek z innymi. Narcyz zawsze patrzy na to, co inni ludzie mają, co kupują, na co ich stać. Prowadzi rywalizację. Chce ich wyprzedzić. Chce być od nich lepszy. Nie ma to jednak żadnego sensu, ponieważ narcyz postępuje tak twoim kosztem. Nawet jeśli jest jakaś rywalizacja, wyścig szczurów, to narcyz nawet by się nie zakwalifikował, nie uczestniczyłby w tej grze, ponieważ nie potrafi grać według zasad. Zasady ma za nic. Nawiązując jeszcze do szczurów, to w przeciwieństwie do narcyza posiadają one empatię. Narcyz nie mógłby uczestniczyć w takiej rywalizacji, ponieważ wykorzystuje twoje pieniądze, by poprawić swój status. Nie włożył odpowiedniej ilości wysiłku, pracy, lecz on tak tego nie widzi. Myśli, że jeśli ma pieniądze, ma je w ręku, to są jego. To nieważne, że właśnie dostał je od ciebie. Pożyczył, ukradł, wyłudził. To nieważne, że ty je zarobiłeś, a nie on. Narcyz nie myśli o manipulacjach, o kłamstwach, jakimi się posłużył, by zdobyć pieniądze. Wszystko, co się dla niego liczy, to tylko to, czy posiada pieniądze, czy ich nie posiada. Dlatego tak wiele osób toksycznych, zaburzonych, narcystycznych, psychopatycznych i socjopatycznych jest oszustami, złodziejami, działają w białym kołnierzyku. Są bardzo leniwi, nie chcą pracować, nie chcą znaleźć pracy.
Idą na skróty. Wiele osób nie chce źle postępować, ale oni dalej tak robią. Nie zmieniają się. Dla nich nie ma innej opcji. Dla nich nie ma innej możliwości. Normalni ludzie mają jakieś zasady, wartości etyczne, moralne, przestrzegają prawa. Narcyz ma to wszystko za nic. Normalni ludzie nie chcą kontrolować czegoś, co należy do kogoś innego. Lecz tak właśnie będzie postępować narcyz. Będzie chciał kontrolować to, co posiadasz, ponieważ chce żyć jak najlepszym życiem. Chce żyć w luksusach na twój koszt. Narcyz zniszczy cię finansowo. Może nawet zniszczyć finansowo twoją rodzinę, przyjaciół, znajomych. Ma inne priorytety. Narcyz pominie ważne, kluczowe dla ciebie rzeczy. Rzeczy, które są absolutnie konieczne, niezbędne, a później uda się wydawać twoje pieniądze na płytkie, powierzchowne przedmioty. Dzieje się tak, ponieważ narcyz używa takich przedmiotów, by zasilać swoją fałszywą tożsamość. Używa ich, by pokazać światu, jaki jest wyjątkowy, wspaniały i niepowtarzalny. W rzeczywistości narcyz używa twoich pieniędzy, by stworzyć fałszywą tożsamość i podtrzymywać tą iluzję. Iluzję, w którą wierzy sam, w którą wierzą inni, w którą możesz także sam długo wierzyć. Narcyz może oszczędzać na rzeczach tobie potrzebnych, może oszczędzać na jedzeniu, na opłatach. Będzie ci wyliczać i żałować, tylko po to, aby kupić coś sobie. Narcyz może jeździć luksusowym samochodem, podczas gdy twój się właśnie zepsuł ze starości. Narcyz potrzebuje wyróżniającego się samochodu. Naprawienie twojego w niczym mu nie pomoże. W żaden sposób nie wpłynie na jego wizerunek.
Jest hipokrytą. Wierzy, że zasady nie mogą mieć w stosunku do niego zastosowania. Niezależnie od tego będzie stosować te same zasady względem ciebie. Będzie używać podwójnych standardów. Wyda twoje pieniądze na siebie, a jednocześnie będzie cię krytykował, że wydajesz swoje pieniądze na siebie, jeśli ci jeszcze jakieś zostaną. Narcyz wyda pieniądze, na które ciężko pracowałeś. To pokazuje jego prawdziwą naturę. To ujawnia, jakim jest hipokrytą, jaki jest nieszczery i jakie ma złe intencje. To pokazuje ci, że narcyz jest pozbawiony zasad moralnych. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.